Zapatrzył się kolega z busa. Ale zareagował, tak? Dawać, robimy overreacting. Musimy zrobić overreacting, żeby lepiej wyświetle wyświetlenia się robiły na kanale szoterskim. Musimy jakąś dzisiaj głupotę powiedzieć, żeby jak największa wojna w komentarzach była. Łe! Co to było? Co to jest? Deska do chleba? Jak deska do chleba? Rejestracja? Nie rejestracja. Co to jest? Ochronka od błotnika? Ale mu zjebał, ty. Z lewej mu wyjedzie. A nie. Debil. Ostry debil. Zobaczyłem ją. Czy to sen? Czy to... O, chyba jakiś jaguar. Chyba jaguar to jakiś jest.
Speed camera, drive carefully.
Wyprzedzanko. Ja dole nie. I po boku tylko drzewa. But mu spadnie. No i co? Poprawna pozycja. A, to już takie zbanie się na siłę. Nie wiem, mógł go po prostu wpuścić i tak tam jest czerwone. Takie k***a, to, to, to jest ta właśnie typowe nagranie, żeby było. Typowe nagranie, żeby było. O, dłużej trzymaj ten klakson, ty debilu. Co za ludzie, nie? Najebany. To chyba Sequento.
Co za gnał. A zaczął zjeżdżać i dopiero do kierunku.
No.
Tak zwany klasyk autostradowy.
pięćdziesiąt na godzinę, kobieto! Idiotko, ty!
No to debil. Debilka w sensie. Ale tam laweta zara. All the hearings, Radio Gaga, Radio Google.
Tego drugiego syna. A oni mają trzy wnuczki.
Super, nie?
No, nienormalnie.
Że jeszcze P O będzie cztery lata rządzić.
O k***a, ty. Co za zjeb w ogóle. Pozdro tysiąc dwieście pięćdziesiąt o. No ludzie nie patrzą w lusterka, no właśnie to jest najgorsze, nie? Że ludzie nie patrzą w lusterka.
Dzień dobry, witam serdecznie. Proszę pani, nagranie zanoszę na komisariat. To jest, proszę pani, chyba osiemset złotych i piętnaście punktów karnych. Proszę pani, ja raz leżałem w szpitalu przez takiego pana, który się zachował tak samo jak pani dzisiaj.
No.
Leżałem w szpitalu pół roku.
No nie patrzą ludzie w lusterka, no nie patrzą ludzie w lusterka.
Nagranie idzie na komisariat, bardzo proszę. Może pani przepraszać, jak najbardziej.
O, przeprosił. Przeprosił, no wie się, wie się, ale przeprosił, bo myślał, że ten będzie zjeżdżał.
Sport na całe liceum, raz pigwa, raz wiśnia, raz czysta.
Przeprosił, tak.
Mój ziomo w Toyocie Corolli woził tutaj parę baseballi. Markę swego auta, żeby przed starymi tu nie było krzywd. Mój ziomo bandyta, mój ziomo zor.
Droga z pierwszeństwem i ten z lewej przejedzie prosto. No, to wiadomo. To bardzo łatwe do przewidzenia. Już widać po samej prędkości zbliżającego się auta, jak, jak ono się zachowa.
Tak się jakoś nastawiłaś dzisiaj.
Mamy pierwszeństwo.
Tak, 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 tak.
A ten chyba pomyślał...
Jakoś nastawiłaś dzisiaj.
Mamy pierwszeństwo.
Ten chyba myślał z prawej, że ten go puszcza, bo on tak zwolnił.
Tak, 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 tak.
I dlatego ten... Dlatego chyba on się ruszył do przodu. Myślał, że chce, mu, chce go puścić.
W samochodzie i w pracy najlepszym towarzyszem tego lata jest Radio Z.
Na, na ostatnią chwilę gość się będzie wklejał.
Tak jak lubisz, tam gdzie lubisz i z kim lubisz. Słuchaj upalnego grania w Radiu Z. Codziennie i poczuj lato.
A nie. Zaraz ktoś zmieni pas. O.
Twoja wakacja.
To też klasyk autostradowy. No, tu by punkcików nałapał. Wyprzedzanie na pasach, na podwójnej. Tak zwany byłby Puu, mega big win! Puu, jackpot!
Co za debil jebany.
Autostrada dwa w okolicy W W A. Kierowca Mercedesa czeka do ostatniej chwili, aby wyjechać z prędkością dziesięć kilometrów przed pojazdem jadący sto dwadzieścia cztery. Potem ma jeszcze pretensje. Chuj tu chodzi? A czego on się nie włączył do ruchu już tu? Ten Mercedes. Przecież tu jakby dał buta, co to jest, jakiś G L E? Czy on jakby dał buta, to tu tyle miał miejsca, to by sto razy się zmieścił. Nawet jeżeli tam stał. Ja pierdolę, no to, to, to... No i widzicie, no to, to też jest, no, no to jest dla mnie już, to już jest dla mnie, no nie wiem co to jest za zachowanie. Bez sensu, nie? Bez sensu. To jest typowy dawca. My radio.
To było, to było oczywiście zajechanie drogi. Ja ci powiem, że już się też
Niezabudowany. Co on umiera za tą kierownicą, czy co on robi? Oj, wydaje mi się, akurat wydaje mi się, że takie nagrania mi zawsze śmierdzą, że tam się coś wcześniej musiało wydarzyć akurat. Bo tutaj niby schamował i zaraz tu już normalnie ruszył i pojechał. Znaku nie widział, ale to nawet jakby znaku nie widział, to nawet kto w zabudowanym jeździ trzydzieści, nawet jakby była pięćdziesiąt.
No ale widzisz, to auto to nie szkoda, kurwa.
Zajebie.
<laughs>
A nie, drzwi.
Ja p***, jeden, że mi wymusił. No może mu się otwierają po prostu, zobacz jaki tył ma chłop.
Tam jest walka.
Debilu ty.
Ja takim sejakiem pizzę rozwoziłem. Tylko ja miałem takiego sejaka w- i miałem jeden jeden silnik. To na dwójce do osiemdziesięciu nim zapierdalałem. Mocny był.
Widziałaś, debili?
Korytarz życia. Zrobiony. I ktoś pewnie będzie jechał za karetką. Albo za policją. Kurwa, ale to trzeba być kurwą, mnie. No chyba że on jedzie rzeczywiście ten, nie wiem, yy, jeżeli, no nie wiem, może osoba, która jest w karetce, była z nim w tym aucie, to jeszcze, jeszcze ten, ale jeżeli to jest kierowca, który po prostu jedzie korytarzem życia, bo jechała karetka i on jakby chce wykorzystać chwilę, to to jest, jest kurwa jedna najgorsza. Bo to jeszcze też może być taka sytuacja, że ktoś jedzie, to po prostu w karetce jest na przykład jego bliska osoba, nie? O i chuj. I idzie i jeszcze macha łapami. No i co? We were rocking. Squeeze Benz z Polski jedzie w, w tym Fordem. W kombi.
Ale nie, później tak nie ryzykowałam, bo tam takie długie badania były, kurde.
O i dlatego na przykład y, ludzie zawsze mówią, że na przykład o takie auto, takie auto na przykład, y, to często się spotykałem z takim zdaniem, że ja na przykład posiadający auto M cztery Competition bez żadnego ego topa, dużo ludzi mówią: Jezu, to auto jest takie niebezpieczne, bo ty masz tam pięćset koni, to jest strasznie niebezpieczne auto i tak dalej. A właśnie to jest jeszcze bardziej bezpieczne auto od takich aut, bo nawet jeżeli wyprzedzasz, nawet jeżeli zaczynasz manewr wyprzedzania, to nim wyprzedzasz w sekundę, że wyprzedzasz i zjeżdżasz na pas, a bardzo często właśnie takie auta są niebezpieczne, bo się ludzie wyprzedzają i zanim się rozpędzą, zanim ten, to, to widzicie, to patrzcie, ile tu jest odległości. Patrzcie, i on wyprzedza. Patrzcie, na ostatnią chwilę.
Widziałeś to?
No.
I on dalej jechał.
Moja mama tak na początku mówiła, tył napędzie pięćset koni, ja nie mam w tym napędzie pięćset koni, ja mam X-Drive'a, mam cztery, mam cztery, cztery buta. Więc, yy, więc właśnie takie auta są jeszcze bardziej bezpieczne, bo jak chcesz kogoś wyprzedzić, to robisz i cię nie ma praktycznie.
I on idzie, ty. No to, to, to jest... Ja nie wiem. Wyjedzie. O, ale zareagował. No, ciężki wyjazd, nie? Ciężki wyjazd troszeczkę, bo... Chociaż nie, no tu ma widoczność, ma widoczność. Z prawej mógłby nie mieć widoczności, ale tu z tej lewej miał widoczność. Ale no on też przyhamował. Takie sytuacje się zdarzają na drodze, to nic, nic, że tak powiem, nowego nie, nie zostało tutaj pokazane. Oho, przyczepka. To co się mu stało? Nie działają mu kierunki chyba. Nie, co mu się dzieje? Co on tymi łapami tam wymachuje? Paka mu pokazuje? Blokuje, debil. O, bo takie coś robić, ty, nie kumam, ty, ty, ty.
Na dojeździe do Hetmańskiej.
Te, takiego czegoś nie kumam. Po chuj takie coś robić w ogóle? A to jest akurat częsty, częsty manewr stosowany, że auta wyjeżdżają, na przykład jak ktoś ci właśnie, tak jak ten bus skręca i tamto auto czeka do wyjazdu, to duż, bardzo często robią tak, że te auta, które czeka do wyjazdu, jak nie widzi nic z prawej, to z racji tego, że bus skręca, to on się w***a i jedzie w lewo. Często taką wymijankę robią. No ale on za późno to zrobił, był tu w stanie to zrobić. O, tu już powinien ruszać. Tu już jakby wyruszył, to by zdążył. A tutaj tak stworzył zagrożenie. Oho, cofka chyba za klientem była. Pasy i po prawej stronie przejedzie auto. Nie. O chuj chodzi. Aha, oto. No, ale kierowca zawodowy dobry ma zapłon, powiem wam szczerze. Że już będąc całym autem na pasie praktycznie... On tu hebel daje. Chyba się kolega zapatrzył ostro. No ale też bardzo ładna reakcja pana z Volkswagena. No tego nigdy nie zakumam, nie? No te, tego, no mówię, to jest jedyne zdarzenie drogowe, którego nigdy w świecie nie jestem w stanie zrozumieć, jak można na światłach kolizyjnych zrobić takie coś.
Miki wpłacił pięć złotych. Mangini jest dzisiaj odcinek.
Nigdy tego nie zakumam i nigdy żadnego takiego kierowcy nie obronię. To trzeba być po prostu debilem, chorym, ciężko chorym debilem, żeby takie coś robić.
Rocket. Znowu wyprzedzanie pewnie na ostatniego, albo wciskanie się na ostatniego. Ktoś go lewym pasem będzie brał i w ostatniej chwili będzie przed niego uciekał. Nie, tam jeszcze pójdzie. Tego prawie zepchnął bidoka z renówki. Oho. Busiarze kropka p l. Dźwięk włącz. Jest włączony dźwięk, tylko nie było dodane w tym.